Dzień dobry.
Dobrze, kurwa, już było dobrze!
Było, było dobrze, ale się wszystko zesrało, jak wróciliśmy na YouTube'a. A tak poważnie, Lech przegrał swój mecz z Motorem Lublin jeden do dwóch i w takich krótkich wnioskach podsumujemy właśnie to, co się wydarzyło. Także witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Exposé. Pierwsze, można powiedzieć o tym meczu, Lech nie przegrał przez murawę, bo to trzeba sobie powiedzieć, ponieważ był taki temat, właśnie poruszał to między innymi Mikael Ishak oraz trener Frederiksen, że murawa na stadionie jest, jakby to powiedzieć, do dupy. I z tym się oczywiście można zgodzić, ponieważ murawa jest naprawdę fatalna, ale jest to też spowodowane tym, że przypomnijmy, że Lech, no w sumie jak widzieliście, można powiedzieć, yy, dalej jest ogłoszenie o Greenkeepera, co jest dla mnie trochę dziwne, że taki klub nie może znaleźć sobie, no ale jak w sumie popatrzycie na pensję, teraz właśnie widzicie to właśnie ogłoszenie, no to w sumie więcej zarobi kasjer na Biedronce niż właśnie tutaj Greenkeeper. I też ciekawą rzecz powiedział kiedyś, właśnie powiedział Janusz Basałaj w Pogadajmy o piłce, że dwadzieścia lat temu mniej więcej tyle samo, albo trochę więcej zarabiali greenkeeperzy w Wiśle Kraków. Także Lech na pewno musi to jakoś inaczej rozegrać, bo tym bardziej pamiętajmy, że na przerwie reprezentacyjnej będzie grała Ukraina w meczu z Gruzją, więc stan murawy na pewno nie będzie najlepszy. Drugie, Motor ten wygrał mecz zasłużenie i to sobie trzeba powiedzieć. O ile pierwsze trzydzieści minut wyglądało tak, jak znamy Lecha, czyli pewne prowadzenie nie tutaj gry i strzelona bramka na jeden do zera. Później coś, co się zdarza rzadko, czyli właśnie szybka kontra, właśnie pierwsza akcja po straconej bramce przez Motor i tutaj mamy remis jeden do jednego. Ale chwilę później Lech miał swoją trafioną bramkę na dwa jeden, ale ta została nieuznana. I od tego momentu można powiedzieć, Lech po prostu, można powiedzieć, stracił silnik w motorze, a Motor ten silnik wziął i właśnie Motor zagrał lepiej. I właśnie przez już, można powiedzieć, dwie trzecie dalszego spotkania, to właśnie ekipa Motoru była lepsza. I miała coś, co nie miała żadna jeszcze ekipa w Ekstraklasie, ale coś, co już na pewno musi się, co już właśnie ekipy ekstraklasowe się uczą. Po trzecie, a czego właśnie się uczą? Uczą się tego, jak grać z Lechem. Gdy weźmiemy sobie ostatnie mecze Lecha, czyli ze Śląskiem, z Resovią, z Koroną i z Motorem, to zauważymy pewien trend, który właśnie już teraz widać po prostu, że Lecha się można bardzo łatwo nauczyć. Popatrzymy na mecz z Śląskiem. Tak, wiem, Śląsk gra fatalną piłkę, to czasy przez. Ale Śląsk jest właśnie pierwszym przykładem. Zobaczcie, jak Śląsk mocno zagęścił środek pola, jak po prostu, można powiedzieć, zamurował swoją bramkę i tylko to, że właśnie popełnił błąd w kluczowym momencie, sprawiło, że Lech ten mecz wygrał. A Lech cały mecz praktycznie rzucał do środkowania, rzucał, rzucał i tak po prostu było to grane. Później mecz z Resovią to wiadomo, był już mecz po prostu rezerwami i co to się stało, to jest po prostu kompletny dramat i o tym po prostu można spuścić zmowę milczenia. Później mieliśmy mecz z Koroną i mecz z Koroną był, można powiedzieć, tym samym, że też Korona po prostu zdecydowanie lepiej zaczęła grać niż Lech. Zdecydowanie zaczęła przemieniać środek pola i właśnie w tym Gdyby nie po prostu fantastyczna postawa Walemarka, no to Lech by ten mecz przegrał. I Lech, można powiedzieć, był blisko nawet trzech porażek z rzędu. No i Motor znowu wykorzystał to, że po prostu Lech gra bardzo wysoko. Zobaczcie teraz tą grafikę, bo jak oglądacie oczywiście Ekstraklasę na Kanał Plus, szczególnie jak oglądacie Ekstraklasę, no to tam gdzieś koło osiemdziesiątej minuty pojawia się średnie pozycje. I właśnie zrobiłem wczoraj tego zdjęcia, jak oglądałem. I zobaczcie, jak wysoko gra Lech, a jak nisko gra Motor. I to jest właśnie ta różnica. To jest właśnie to, co Motorowi się udało wykorzystać w meczu z Lechem. To zagęszczenie pola. Motor zagęścił właśnie ten środek i nie dał w ogóle szans Lechowi grać tak, jak oni mogą grać. Nie da się po prostu tak grać. Jeśli masz tak zagęszczony środek pola, to musisz po prostu no, rzucać dośrodkowania. A wiemy, że dośrodkowania w Lechu to jest temat rzeka i nigdy się nam nie udaje po dośrodkowaniach. Przypomnijcie sobie Rumaka w poprzednim roku. Więc po prostu no, Motor wykorzystał swoje okazje. O ile Lech miał też dużo strzałów ogólnie w tym meczu, no i był więcej przy posiadaniu piłki, to nic nie znaczy. Liczy się to, co w sieci. A przypomnę wam, że Motor mógł mieć trzy do jednego, gdyby nie spalony znowu tutaj Mraza. A w sumie jeszcze była bramka N D I E bardzo blisko, bo weszła w dziewięćdziesiątej minucie ostatniej akcji meczu. To mogło naprawdę skończyć się źle. Po czwarte, lepszy jest Salamon od Pingota i to trzeba sobie powiedzieć. Nie wiem, co Frederiksenowi wpadło. Znaczy ja wiem, co Frederiksen, bo Frederiksen trzyma się tego, że musi być lewy, musi być środkowy obrońca, który jest lewonożny i prawonożny. No ale niestety tak się nie da. Jeśli nie masz nikogo tam doświadczonego, to nawet jak oni są młodzi, to nic to ci nie da. Bo ja wiem, że Douglas gra kapitalnie, ale to był jego najgorszy mecz w Lechu. No niestety tak się zdarza. A Pingot, no z całym szacunkiem, Pingot może grać w pierwszej lidze albo w rezerwach, a nie na razie na poziom Lecha. Oczywiście Pingot jest niezłym zawodnikiem, ale na razie nie na tym poziom. Myślę, że kolejne wypożyczenie mogło być, gdybyśmy mieli obrońców. A z racji, że wypadł nam Blazić, yy, czy Blazić odszedł, Dagerstål to jest temat rzeka. Ze Salamonem nie wiadomo, co się dzieje. Niby jest gotowy, niby można go rzucić, a Frederiksen go nie, nie chce dać. A Milić tam wypadł za kartki, także na pewno tutaj to trzeba jakoś przemyśleć i myślę, że władze Lecha będą na pewno myśleli o ewentualnym jeszcze jednym wzmocnieniu środka obrony. Po piąte jest to, że coś ciekawego powiedział Karol Klimczak. I to mnie właśnie, znaczy nie, że zdziwiło, ale mam wrażenie, że dało kubeł zimnej wody kibicom, bo powiedział takie coś, że naszym celem jest miejsce w top trzy. I ja się z tym zgadzam. Lech w tym momencie, ja wiem, że kapitalny mieliśmy początek sezonu, wszystko, ale jednak zawsze trzeba pamiętać to, że liczy się to, co jest na końcu, a nie jak się zaczyna. Co z tego, że Lech zaczął najlepiej od kilkunastu lat w Ekstraklasie, jak może skończyć na, na po prostu słabym miejscu. Patrzcie przykład Wisły Płock. Oczywiście wiem, że Wisła, a Lech to jest coś innego, ale trzeba sobie powiedzieć jasno, że jednak troszkę tutaj jest ta różnica. I trzeba się na pewno na tym pochylić, bo mimo, że pamiętajmy, Raków nie gra w europejskich pucharach, Jagiellonia, która gra w europejskich, wygląda nieźle. A gdyby na przykład dzisiaj Legia pokonała Raków, to, znaczy Jagiellonię, to też by tam się naprawdę ciasno zaczęło robić. Na pewno nie ma takiego czegoś, że zwalniamy za Frederiksena, bo już <laughs> takie coś mogło było usłyszeć.
Rzecz od razu, nie ma, nie ma takiego czegoś gadania. Frederiksen robi bardzo dobrą robotę. Potrzebuje jeszcze, nie wiem, jednego dobrego środkowego obrońcy, myślę, takiego sprowadzenia, takiego rezerwowego. I naprawdę może być nieźle. Nie może być fenomenalnie, bo myślę, że Frederiksen też to powie, że nigdy nie będzie fenomenalnie, ale może być dobrze. I tego trzymajmy się przed już po przerwie reprezentacyjnej, bo między innymi będzie mecz z Legią. Chyba właśnie jeszcze przed przerwą reprezentacyjną następną, także na pewno ten mecz będzie bardzo dla nas ważny. A ja Wam za ten materiał dzisiaj dziękuję. To był Kacper Felsman, to było Exposé. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. A w przerwie reprezentacyjnej też się pojawi jeden ciekawy materiał, także widzimy się już w kolejnych materiałach.